Witam Was. Słuchajcie, dzisiaj będzie temat oderwany od diety, oderwany od, od ćwiczeń, a związany generalnie z rozwojem branży fitness w naszym kraju, co w ostatnich paru, dwóch, trzech, czterech latach można zauważyć przede wszystkim bardzo duży wzrost ilości siłowni, klubów fitness na dość już wysokim poziomie, z dobrze utrzymanymi standardami, prawda? To są kluby fitness teraz już, gdzie nie biegają karaluchy w szatniach i, i grzybów nie ma pod prysznicem, <clears throat> więc powiedzmy standard naszych klubów fitness jest dość, dość wysoki w naszym kraju, więc na pewno tutaj wiele z Was, wiele ludzi zaczynających ćwiczyć ma gdzie iść. Jest, jest w każdym mieście praktycznie jakiś klub fitness, w dużych miastach jest multum, praktycznie na każdym osiedlu jest, jest dobrej jakości siłownia dostępna. Po czym jeszcze ten rozwój branży naszej fitness można zaobserwować? Rynek suplementów. Tutaj bardzo dużo firm na polskim rynku. Oczywiście suplementy są od lat dostępne w Polsce, natomiast <clears throat> rozwój zwłaszcza polskich firm, które, które tutaj jeszcze dziesięć czy pięć nawet lat temu było dosłownie parę takich polskich firm, teraz jest tego dużo więcej. Oczywiście też więcej sklepów z suplementami, widać to reklamy w internecie, jest, jest tutaj nacisk. Po czym jeszcze można zaobserwować? Celebryci nasi polscy. Coraz więcej celebrytów gdzieś tam się chwali tym, że ćwiczy, pokazuje, że ćwiczy, dodatkowe sobie tym wzbudza zaufanie swoich tam fanów, więc <clears throat> jest to na topie, jest moda na ćwiczenie, widać to wszędzie, widać to w, też w mediach społecznościowych, w portalach społecznościowych. Tutaj dużo stron, wideoblogerów przykładowo, więc generalnie rozwój tej branży fitness jest dość spory. <clears throat> No ale tutaj też powstaje dość spory problem. W momencie, gdy mamy duży rozwój branży, fit-, jakiejkolwiek branży, to z reguły jest tak, że troszeczkę niektórych usług może jakość spadać. Oczywiście to powiedziałem o większej ilości suplementów, większej ilości dobrej jakości klubów fitness i tak dalej. Natomiast y, uważam, że dość, dość sporo spadła jakość, czy też może nie jest zbyt wysoka jakość usług na, na rynku tutaj w branży fitness. Czyli mam tu nadzieję na, na myśli usługi trenerskie, usługi dietetyczne. Powiedzmy, że to jest troszeczkę gorzej na dzień dzisiejszy, czy też usługi, usługi sprzedawców w sklepach z suplementami jako osób, które powinny się na tych suplementach świetnie znać. Nie mówię, że we wszystkich przypadkach, ale w wielu przypadkach jest tak, że sprzedawcy mają bardzo powierzchowną wiedzę na temat suplementów, które sprzedają, oczywiście z reguły kierując się dobrem, dobrem sklepu z suplementami, który sprzedaje te produkty, czyli sprzedawaniem produktów z jak największą marżą. <clears throat> Osobiście sam pracowałem przez dobrych parę lat w dużej, w dość sporym sklepie tutaj na terenie Krakowa, w dość sporej sklepie. Była to firma też zajmująca się hurtową sprzedażą. Zawsze starałem się, pracując na tym stanowisku, znaleźć kompromis pomiędzy dobrem klienta a dobrem sklepu, czyli dobrem zarobku właściciela sklepu. Da się to wypracować, da się sprzedawać suplementy dobrej jakości i przy okazji na tym zarabiać. Oczywiście osoba, która nie zna dobrze składów suplementów, nie potrafi dobrze zarekomendować, ponieważ nie ma właśnie informacji na temat, szczegółowych informacji na temat jakiegoś produktu, nie potrafi dobrze zarekomendować tego produktu, przedstawić jego tutaj walorów, dobrych, dobrych stron, czym przewyższa inne produkty. Oczywiście taka osoba, która ma słabą wiedzę, nie będzie potrafiła sprzedawać, rzeczywiście uzyskać tego efektu wyrównania, znalezienia właśnie jakiegoś kompromisu pomiędzy sprzedażą dobrych suplementów, czyli dobrem klienta, a też zarobkiem sklepu, ponieważ ciężko jej będzie wytłumaczyć, dlaczego ten suplement odrobinkę droższy jest generalnie lepszy, czy też dlaczego warto zainwestować w troszeczkę lepszy suplement, a nie kupować coś, co jest tańsze, może bardziej popularne, ale popularne dlaczego? Dlatego, że jest cena niska, a że Kazek Ziutkowi powiedział na siłowni, że o, biorę, to jest super, ten produkt jest tak, tak, wyrywa z butów i pięciu łebków powie na siłowni, że, że ta przedtreningówka wyrywa z butów, a potem się okazuje, że, że wcale tam składu dobrego w tej przedtreningówce nie ma, a wyrywa z butów, dlatego, że jest nabrana kofeiną tylko na przykład, no nie? To są bardzo ogólne przykłady. A więc generalnie uważajcie w sklepach z suplementami. To nie znaczy, że, że, że nie należy ufać, że osoba, która sprzedaje, ma wiedzę, ponieważ są kulturyści, którzy też sprzedają w sklepach z suplementami, jakąś tam wiedzę na pewno dość sporą mają na temat suplementów, na temat suplementów, ale oczywiście trzeba czytać samemu składy, wiedzieć, co jest w produktach. Ja o tym mówiłem przy filmikach związanych z suplementami, poszczególnymi dziedzinami tutaj suplementów, rodzajami suplementów. <clears throat> Mówiłem o tym, żeby umiejętnie czytać składy produktów.
To jest bardzo ważne. Potrafić wyodrębnić najważniejsze składniki danej grupy produktów, które charakteryzują czy też świadczą o dobrej jakości tego produktu. Bo to, że jakiś produkt, jakiś suplement ma milion pozycji w składzie podanych, to nie oznacza, że to będzie dobry produkt, bo czasem wystarczy cztery pięć składników jakiejś przedtreningówki i może być świetną przedtreningówką, a przedtreningówka, która ma dwadzieścia pięć składników, może być dużo gorszą przedtreningówką. Trzeba wiedzieć, które składniki mniej więcej co robią, za co odpowiadają i które składniki powodują to, że ten suplement jest skuteczny, dobry w swojej grupie suplementów. No nie? Trzeba też dobrze umieć wyodrębnić, co jest najważniejsze w, w produktach przedtreningowych, co jest najważniejsze mniej więcej w spalaczach, co jest najważniejsze w staku kreatynowym i dopasować to umiejętnie też do swoich potrzeb. Tak jak mówię, e, zawsze idąc do sklepu z suplementami, e, rozejrzyjcie się wcześniej, zaglądnijcie na internet, na sklepy internetowe. Można ewentualnie sklep internetowy odnaleźć, czy też sklep odnaleźć w internecie, który prowadzi też sprzedaż w internecie, ale możliwe, że oddział tego sklepu będzie akurat w waszym mieście i to jeszcze na dodatek dwa kroki od miejsca, w którym mieszkacie. Więc można sobie wcześniej suplement jakiś sprawdzić, porównać parę suplementów, otworzyć sobie parę stron internetowych z tym suplementem czy z różnymi suplementami, porównać suplementy, zobaczyć, zanim wybierze się do sklepu. I oczywiście w sklepie też należałoby się kierować troszeczkę tutaj zasadą ograniczonego zaufania do sprzedawcy. Nie chcę tu obrażać nikogo, żadnych sprzedawców, zwłaszcza tych, którzy są kulturystami znanymi, którzy też pracują w sklepach z suplementami, mają sklepy z suplementami, ale oczywiście taka zasada za- ograniczonego zaufania powinna tutaj gdzieś <clears throat> zaistnieć, ponieważ zawsze możemy się liczyć z tym, że idąc gdziekolwiek do sklepu, to wiadomo, że sprzedawca będzie chciał na nas jak najlepiej zarobić. A nie każdy sprzedawca ma na tyle gdzieś tam mocny kręgosłup moralny, jakąś, jakąś taką wewnętrzną przyzwoitość, żeby właśnie potrafić wyrównać tutaj, znaleźć ten kompromis sprzedaży produktów dobrych dla klienta, czyli w miarę dobrych składowo i cenowo, a kompromis pomiędzy zarobkiem sklepu. Nie każdy odczuwa <laughs> taką potrzebę bycia, <laughs> posiadania jakiejś tam, czy też nie każdy ma jakiś tam w tym kierunku charakter, żeby tak działać. Niektórzy po prostu jadą, sprzedają i, i ważne, żeby się kasa zgadzała, a co tam się będzie, a, a co klient kupi i weźmie, czy zje, to już mniejsza z tym. Ważne, żeby, żeby zarobek był. <clears throat> Więc tak jak mówię, Patrzcie na składy suplementów, dobierajcie to troszkę pod siebie, porównujcie. Zawsze idąc do sklepu wcześniej sobie zaglądnijcie na strony internetowe, ewentualnie poczytajcie w komentarze w internecie. Z reguły, jeżeli jakiś suplement jest rzeczywiście dobry, to tam gdzieś są komentarze. Dobrym wyznacznikiem, <clears throat> takim rankingiem suplementów może być strona internetowa, witryna bodybuilding kropka com, gdzie, gdzie jest ranking suplementów, który uwzględnia dużo czynników. Co prawda jest to takie bardzo ogólne założenie tego rankingu, czyli punktów, w których, miejsc, na których znajdują się dane suplementy z danej kategorii, ponieważ tam jest brana pod uwagę też przede wszystkim jest cena, cena za porcję, ile jedna porcja wychodzi, ale tutaj składy się mogą różnić, więc generalnie występują też spore różnice i niekoniecznie miejsce może być, yy, może być <laughs> jakby miejsce w tym rankingu może być wprost proporcjonalne do jakości tego produktu. Natomiast generalnie jest to w miarę, ogólnie można przyjąć, że, że jest to dość, dość wiarygodny ranking suplementów na stronie bodybuilding kropka com, gdzie można bardzo dużo suplementów zobaczyć. Głównie oczywiście to są zagraniczne suplementy, ale większość z nich występuje też w naszych sklepach polskich, więc, więc tutaj nie ma problemu. Można to w sklepach z suplementami znaleźć. Tyle na dzisiaj. Pozdrawiam.